Odwaliłeś ostatnio coś głupiego? No to się nie przejmuj, bo wyobraź sobie, że najlepszy szachista wszechczasów, Magnus Carlsen, który gra w szachy już trzydzieści lat, przeoczył mata w zaledwie trzy posunięcia. Podwalił mata, co? Co? Mat w, mat w dwa ruchy był! W tej pozycji zostało zagrane hetmanem do przodu i czarny postanowił swoim hetmanem zdobyć pionka, co jest skandalicznie złym pomysłem. I teraz każdy, nawet najsłabszy amator jest w stanie zobaczyć kontynuację, która prowadzi białego do zwycięstwa. A Carlsen, najlepszy w swojej dyscyplinie, tego nie znalazł. Każdemu zdarza się gorszy dzień. W tej sytuacji biały może zbić wieżę. I teraz czarny nie ma innego wyboru niż zbić tego hetmana królem. I problem jest taki, że ten król jest ograniczony przez własne piony. Teraz wieża wjeżdża do przodu, atakuje króla, jedyne to zasłonić się skoczkiem, no ale wtedy wieża bije, no i po prostu mat, ten król nie ma totalnie gdzie uciekać, a wieża jest broniona przez koleżankę za jeden. Niesamowite, że Carlsen coś takiego przeoczył.